No nie zapowiada się dobrze. Cześć! Nazywam się Fern. Postanowiłem nagrać TikToka kolejnego, bo tak. No i w sumie tyle, nie? O pierdol, nie ma nic na razie, żadnej serii i tak dalej, tak swoją drogą, między tego, nie? Nie ma nic, co by się pojawiało na kanale, bo po prostu kurwa nie ma czasu. Ale prędzej czy później coś się pojawi, może nawet niedługo. Tyle w sumie mogę powiedzieć, kurwa. No. Ale no zapowiada się bardzo intensywnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał nasz pierwszy TikTok, który odpalimy.
3, 2, 1.
The B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B.
Stop.
Mhm.
Omhoog, mama. Wauw.
Wow.
Erop. Ja. Omhoog.
3, 2, 1.
No już. Nie pokazała nawet efektu. Pokaż efekt. Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Gdzie to jest?
To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B. Bang.
No. Nie wyszło nawet jakoś ciekawie.
M to the B.
Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito.
A że on z nią śpi, on się do niej przytulił. Napisała. Zobaczcie tutaj, napisała tako. Czekaj. Napisała tak. Iron tulog parin may tam na podko. Piękne.
やぶれかぶれのやぶ医者が、やぶれかぶれの竹やぶの中へ。やぶれ。
MMMsy, jo pierdolę, ale zajebisty TikTok. To ma 7000 serduszek, jo nie mogę, nie, kurwa, ja bym nie potrafił otworzyć, kurwa, kubka, nie. Dobrze, że pokazała, kurwa, jest ciężko czasem.
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Yeah, and I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah.
Co zakłócacie ruch drogowy, skurwysyny?
Yeah, that's it.
Nie oglądam dalej. Chuj wam w dupę wszystkim. Zrobił kepsika. No lubię kepsiki, niech będzie.
I think I'm losing my mind.
Twoja muzyka.
Trying to stay inside the lines. It's like
Co już? Aha.
Hide the camera. Hide the camera. Come over here. Oh my God, don't leave.
Schowaj kamerę, chodź tu.
Maybe he's not home.
No, no, no. Ona w ciąży jest chyba, nie?
Hey.
Hey, Anna.
You were asking me for your stuff.
Yeah.
So, here you go. There's your stuff.
Okay. I'm more concerned about that.
What?
What do you mean, what?
Oh.
Tylko po co? Tylko po co? No kurwa właśnie.
Dzień dobry,
Wypierdalaj. Kurwa dzwony biją. Jak się mieszka przy kościele, kurwa, to ci będą napierdalać, nie? Nienawidzę, kurwa, mieszkać przy kościele, napierdalają ci, nic nie możesz zrobić, kurwa. Siedzisz sobie, słuchasz sobie muzyczki albo coś sobie, kurwa, robisz normalnego, jak normalny człowiek i ci napierdalają dzwony, kurwa, nagle, nie? Do kościoła, kurwa, zapierdalaj, modlić się, kurwa, Bozia woła, spierdalaj, kurwa.
Dzień dobry, sąsiedzi!
Tak, tak, wy też się pierdolcie. Dzień dobry, sąsiedzi.
Mhm.
心は進化するよ、もっともっと。
Ja pierdolę!
心は進化するよ、
Ale prank! O kurwa, nie, jak on to zrobił?
もっともっと。心は進化するよ、もっともっと。
Ja jebie, nie wiem. Co jest? Masz kurwa tego, serce. Co jest, nie?
Cium, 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 cium.
Three little birds sat on my window, and they told me I don't need to worry.
Fuckboye?
Three little birds sat on my window, and they told me I don't need to worry.
A co o to chodzi?
I don't drive R8s, I don't like those. I drive the Daytona and I tinted the windows. Can't fuck with nobody, not even my shadow. I got on 800, she got on stiletto.
Dawno widzieliśmy jakiś...
I will always remember.
A oni dalej śpią, nie? Spoko. Fajnie, nie? Kurwa super, naprawdę.
Get low when the whistle go.
A ja znowu coś crashuje, nie? To fetysz jest taki, nie? Jak, że jesteś... Albo jesteś nadeptywany, nie? Albo nie wiem, coś, no po prostu jesteś miażdżony, nie? Albo miażdżona, ludzie mają taki fetysz. Ona wyraźnie lubi, nie? Ona ma sporo takich kurwa filmów. Pojebało, nie?
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I
Bardzo fajna muzyczka od Sikika. Lubię Sikika, ale ona jest jakaś nie tak jest.
know you're somewhere out there, somewhere far away.
Kurwa, co jest?
I want.
Opętało TikToka. A kolegę se znalazł, on wcześniej też był, nie? Ten, co robił takie... A teraz ma kolegę i tańczą. No dobra.
Mama, kom maar.
No ale nie zobaczę tego, kurwa, co ona tam ma, nie?
Oké, mama, onthoud. Hier is het doosje. Ja?
Ja.
Oké, deze zijn leeg.
Ja.
Oké? Onthoud waar die heen gaat, hè? Welke is het?
Ja, die. Huh?
<laughs> Oké, mama. Ja? Onthoud waar die heen gaat.
No ja już bym dawno zauważył to, co kurwa ona ma tam ma tutaj. No masz, kurwa, nie wiem. Mam tu witaminy jakieś. Kurwa mać. Kurwa. Ej, kurwa, zobacz! Patrz! Co ona tak robiła? O, kurwa, nie widać, widzisz w ogóle, nie? Zajebiście, no kurwa.
Hindi ako inggitera.
Pa, wstał.
Kasi
No dobra. Nie, on śpi dalej, tak?
maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako.
To są ci sami? Chyba tak.
Wala man kaming pera, maganda ako.
A to ja na języka nie do mnie czepa, ona napisała tak o. Zobacz. Napisała tak o. Ej, kaw, a ma... Maganda, Kana. Visit Dudkowski, The Familia, YouTube Channel, Guys. Guys. Przez Z, guys. No właśnie. Fajne, kurwa, ty coś ciekawego tutaj znalazłem. Fajne.
Hey, baby, let me see it.
Ten, co dupę wypinał z psem.
I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let
Hey guys, so we've been trying to tweeze it out, but it's very, very sore and my skin's actually torn on the inside of my nose, so I'm just gonna sit here with olive oil on it for a bit and she's gonna syringe some into my nose in the hopes that it will melt the wax, so I'll be back with an update soon.
Co to jest?
Hey guys, so we've been trying
Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Co on ma w nosie? To jest fuckboy, ale on coś się tam... Stary miał przynieść mleko, wrócił z mlekiem i wiarą. Okej. Spoko. Jak to jest ksiądz, to spoko.
Kochani, chyba wreszcie je znalazłam. Tak, chyba tu są. Zaraz zobaczę. Tak?
Jakiś speedrun, ja pierdolę.
Przepraszam, można trochę wolniej?
<laughs> Kurwa, nieźle.
Oh, I say yes, yeah, yeah, yeah. You know I say yeah, baby. Yeah, yeah, ain't no doubt about it, I say yes. Yeah, yeah, yeah.
A później masz 100 kilo i się zataczasz. Siren Head jest spoks. Spoko.
Trapping like the narco. Got dope like Pablo.
Estábamos la nota, parecíamos extraterrestres. Cuidaré tu corazón como una caja fuerte.
Ale ty kurwa nie masz co tam golić, człowieku. Co ty chcesz golić, kurwa? Co ty kurwa golisz?
Dzień dobry. Chciałem zamówić dwa pączki z lukrem za dwa przystanki. Przy rondzie. Dziękuję.
Dobry, kto pączka zamawiał? Dobry, kto hamburgera zamawiał? Pani zamawiałeś hamburgera? Ktoś zamawiał z tego autobusu.
A, to ja. O, jesteś.
Państwo zamawiali hamburgera?
To ja, przyjacielu. O, wreszcie jesteś, bo ostatnio zamawiałem flaki i nie dotarły.
Tak? A to jak płatność będzie? Kartą, gotówką?
Telefonem ci zapłacę.
Fajne.
Dzięki. Dzień dobry.
<laughs> Fajne nawet, fajne.
If I could write you a song to make you fall in love, I would already have you right under my arm.
No wyciągnij to!
I use up all of my tricks, I hope that you like this, but
On wsadził coś do... Weź. Weź. Treści drastyczne. Tym akcentem chciałem zakończyć, bo już mi się czas kończy, nie? Mam nadzieję, że chociaż z 15 minut 10 z tego wyjdzie, nie wiem, zobaczymy w post-production. Jeżeli się podobało, proszę zostawić łapkę w dupę, sobie wsadzić, zajebać suba i dzwona wykurwić. I widzimy się w następnym filmie. Nie wiem, jaki to film będzie, bo nie mam ostatnio czasu. Na TikToka znalazłem czas, więc tak jest. No dalej jest źle na tej stronie, nie? No chuj. Do zobaczenia, elo.